Siema, z tej strony Burdzin i dzisiaj kolejny, już drugi odcinek serii wywiadu z youtuberami. Dzisiaj padło na Tomsiaka. Dla tych, co nie wiedzą, kto to Tomsiak, to Tomsiak to jest youtuber, który ma osiem tysięcy subskrypcji. Moim zdaniem jest całkiem spoko, link do jego kanału będzie w opisie. I co? Łączymy się z Tomsiakiem.
Siema, witam was dzisiaj na kanale Burdzina. Yy, zaprosił mnie on do dość ciekawego odcinka, yy, bo odpowiem sobie dzisiaj na dziesięć, a właściwie to jedenaście pytanek, yy, ponieważ dał jedno bonusowe, także myślę, że bez zbędnego przedłużania możemy w sumie już zaczy- zaczynać, ale chciałbym jeszcze wam przypomnieć o tym, że jeśli jesteście nowi na tym kanale, to zostawcie koniecznie u niego subskrypcję yy, i łapeczkę w górę pod yy, tym filmikiem, będzie na pewno on wam bardzo wdzięczny. No i co? Lecimy. Pierwsze pytanie jest takie, czy mam dziewczynę? E, nie, nie mam dziewczyny i na razie e, nie szukam, że tak to powiem. E, czy masz rodzeństwo? Tak, słuchajcie, mam e, jedną siostrę. Jakie jedzenie mógłbyś jeść godzinami? E, chyba byłaby to pizza, ponieważ najbardziej chyba lubię pizzę, jeśli chodzi o e, takie obiady. No, chyba byłaby to pizza. E, czy lubisz Matixa? E, nie, nie lubię. Oszukuje on swoich widzów i... No i właściwie to nie tylko swoich widzów, bo i swoich kolegów. Eee, co myślisz o tej całej sytuacji z Matixem i Jerzykowym? No nie wiem w sumie co myślę, bo zawiodłem się ma- na Matixie. Chciałem w ogóle z nim jakiś odcinek nag- nagrać, jakiś cross zrobić, no ale dowiedziałem się o tym, co robił. Dostałem dowody. Prosiłem na początku go, żeby oddał to, co ukradł. Nie chciał, więc zapytałem się go o adres, podał mi ten adres. No i teraz zobaczymy, co z Eronixem w tej sprawie zrobimy. Szóste pytanie, czy jak przechodzisz korytarzem w szkole, to ktoś cię hejtuje, krzyczy Tomsiak i jak reagujesz? Tak, bardzo często zdarza się tak, że moi koledzy z, klasą, z klasy krzyczą Spike na cały głos i na lekcjach też. E, Jakby na początku, wiecie, to było śmieszne, się śmiałem przez pierwszy tydzień, no ale już się roz, zaczęło robić to strasznie irytujące, jak już ktoś to robi przez dwa miesiące, czy tam nawet już trzy, no to... No to się wkurzam trochę, ale, ale na razie jeszcze nic raczej w tej sprawie nie zrobiłem. No ogólnie to już trochę osób w mojej szkole wie, że nagrywam i troszkę tam się ze mnie śmieją, ale ja raczej, ja raczej jakoś w sumie nie reaguję na to. Lubisz to, co robisz? Tak, słuchajcie, bardzo lubię to, co robię, uwielbiam nagrywać zawsze. Jak oglądałem, yy, zacząłem chyba na YouTubie pierwszego oglądać V C R-a.
Był to właśnie chyba V C R? Nie, pierwszy był Gokudo, przepraszam. V C R, V C R-a poznałem przez Gokuda, ponieważ on go tam ym, nagrał z nim jakiś odcinek tam kiedyś, jakieś jego ataki pokazywał na swoim odcinku. W ogóle kanał Gokudo został już usunięty i tam jakoś poznałem V C R-a i po prostu od niego tą całą zajawkę YouTube'a załapałem i, i po prostu zacząłem lubić to, co robię. Zacząłem właśnie nagrywać na YouTubie i po prostu zacząłem to bardzo lubić i cieszę się, że dalej nagrywam i że nie przestałem, że się nie poddałem. Chociaż mój kanał był no, w takiej strefie upadkowej, że tak to powiem, przez długi czas po prostu mój kanał umierał, mój, spadały mi subskrypcje, ale teraz, teraz mam jakiś tam przyrost i jestem z siebie dumny. Co robisz poza YouTube'em? Gram sobie w Clash of Clans, yy, nie wiem, chodzę do szkoły, jem, nie wiem, śpię, no dużo rzeczy robię, ale nie, raczej nic takiego <laughs> pożytecznego. Nie wiem, gram sobie po prostu w Clash of Clans i w FIFA teraz ostatnio sobie troszkę zaczynam grać. Jak się poznałeś z Eronixem? Nie wiem, na jakiejś grupie, na jakiejś grupie youtuberów yy, na Messengerze tam się poznaliśmy i właśnie gadaliśmy trochę i został on oskamowany przez Matixa i on mi tam wysłał dowody i w sumie zaczęła się yy, od tego nasza przyjaźń, że tak to powiem, taka no spoko, spoko relacja, spoko relacja między nami, no, no, no chyba tak. No i dziesiąte pytanie, takie trochę dziwne, czy szanuję widzów? Oczywiście, że szanuję. Szanuję wszystkie osoby, które są uczciwe wobec innych, które nie oszukują, które są dla siebie miłe, no i szanuję w sumie takie osoby. A te osoby, które skamują jak Matix, średnio szanuję i nie chcę mieć z takimi osobami raczej nic do czynienia. No i mamy pytanie bonusowe, kiedy pokażesz twarz? Na razie nie planuję, ale na pewno nie na dziesięć tysięcy, na pewno nie na pięćdziesiąt tysięcy, na sto tysięcy też raczej nie, może na milion, ale nawet sto tysięcy pewnie nigdy nie wbiję, także no może być tak, że nigdy. <laughs> Także chyba to by było, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten materiał. Mam nadzieję, że on się Wam spodobał. Jeśli tak się stało, to zostawcie łapeczkę w górę i subskrybujcie kanał Burdzin i możecie też wpaść do mnie. Mam nadzieję, że mój kanał znajdzie się w opisie, także wpadajcie. Wbijamy dziesięć tysięcy subskrypcji, może się kiedyś uda. Także trzymajcie się i do następnego filmu. Siemka!